Sorry.
Sponsorem programu był Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Sponsorem programu był właściciel portalu ogłoszeniowego w w w kropka nieruchomości online kropka p l.
Marzysz o ucieczce z miasta w Beskidy? Mamy coś lepszego.
Jeśli chce się pan wyprowadzić z miasta, pańska rodzina pokocha South Park.
Zamieszkaj w luksusowej rezydencji.
Za marne trzy i pół miliona dolarów.
W pobliżu elitarna szkoła, ekskluzywne kliniki.
Nieźle pani wygląda.
Przeszczep kału Damon.
I przyroda na wyciągnięcie ręki.
Ojeju, świetniusieńko to wygląda.
Wybierz South Park.
Cudowny pomysł.
Miasteczko South Park. W Comedy Central.
Dostojewski twierdził, że są w życiu granice, które niebezpiecznie jest przekraczać, bo później nie da się już za nich wrócić. Jestem prawie pewien, że chodziło mu o granicę polsko-brytyjską. Tam jest zupełnie inna mentalność, że ci wiesz, że ci ludzie są jacyś tacy inni, jacyś tacy, wiesz, że, że bardziej otwarci, że, się, że nie oceniają, że to jest
No to, no to stary, jedziemy.
W Anglii nigdy nie ufać żadnemu Polakowi.
Bądź miły i się uśmiechaj. Albo się nie uśmiechaj. Miałem pierwszy raz postawić nogę na angielskiej ziemi.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Emigracja X D w sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.
Czy mnie słychać w ogóle?
Nie.
Proszę pana.
Uwaga, lecimy po kolei, żeby nie zgubić.
Brak scenariusza.
To jest Steve. On jest znany z tego, że robi takie kwadraciki palcami.
Co pan robi? Co pan robi?
To nie problem.
Brzydzę się tobą.
Ja się tobą brzydzę, bo ty masz szproty.
Do dupy z takim graniem.
Co to za komedia jest?
Tutaj liczy się improwizacja.
Moja babka robiła w pralce masło.
I dobra zabawa.
Niech ci jasna gwiazdka świeci, jakie ja mam durne dzieci.
Spadkobiercy. Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej w Polsat Comedy Central Extra. Kampania prezydencka trwa. Kto najbardziej zasłuży Prezydenta świata komedii?
Nie wiem.
Darek, Chandler, Sheldon, Phoebe, a może ktoś inny? Głosuj na swojego kandydata i zdecyduj, który bohater zasługuje na specjalny maraton na antenie Comedy Central.
Bo wielu kandydatów.
Wejdź na wybory kropka comedy central kropka p l. Psst! Głosując możesz wziąć udział w konkursie z super nagrodami.